Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Suwak, a oto przed Wami pierwszy polski custom na moim kanale. Lara Croft Tomb Raider Ancient Artifact, wydany przez Maxa 28 sierpnia 2007 roku. Jak dotychczas nasz polski custom zdobył ocenę 9,21. I muszę Wam powiedzieć, że jest to pierwszy polski custom, który zasiada jakby w Hall of Fame na TRLNet w 2009 roku, więc jeśli chcecie, to możecie sobie właśnie go tam odnaleźć. I co oprócz tego, zobowiązuję się tutaj przejść ten custom na 100%. Jest tutaj 15 sekretów na cały custom. Custom jest oczywiście wielopoziomowy. Zaraz Wam przeczytam dokładnie historię, opis oraz opis Hall of Fame. A więc w sumie zacznijmy. Hall of Fame. Nowy budowniczy poziomów z Polski wstępuje do Hali Sławy wraz z przepięknie wykonaną serią, która zabierze Cię do szerokich, różnorodnych i nienagannie zaprojektowanych poziomów. Opis customu. Lara będzie szukać Świętego Graala. Idzie przez irlandzką wioskę, miejsce doglądane przez wszechmocnego Posejdona i egipską świątynię Ozyrysa. Lara zostanie zapoznana z jej nowym wrogiem, Brijett, francuską panią archeolog, a na końcu zakończy swą podróż, odkrywając zaświaty. I tak wam szczerze powiem, że o wadach to ja chyba będę się wypowiadał na końcu tej serii. I tak, nie mówię, że jeśli mamy teraz Ancient Artifact, to nie ukażą się żadne inne serie, żadne inne customy. Jeśli przejdę jakiś custom, który wyszedł w tym roku, bo planuję przejść sporo customów, które wyjdą tegorocznie, to po prostu dam wam znać. Znaczy dam wam znać, po prostu wypuszczę filmik, tak? I Ancient Artifact nie będzie, ale będzie kontynuowane na pewno. W sensie rozumiecie, o co chodzi. No? <laughs> Trochę to tak pokrętnie wytłumaczyłem. Mówiłem, że już się zobowiązuję do przechodzenia tej przygody na 100%, a więc w sumie zacznijmy. Dobrze, już zaczęliśmy tutaj rozgrywkę, ja tutaj już sobie zapiszę. I tak jak widzicie, już sobie przechodziłem ten poziom. Zresztą doszedłem do kolejnego. Tak, ekwipunek Lary względem klasyków, w sensie klasyków czwórki, się zbytnio nie zmienił. Mamy tutaj inne flary, inne apteczki, takie bardziej z Anniversary. No i oczywiście inny load game i inny save game. Taki z dwójko, trójki, powiedzmy.
Co do samej Lary, to jest ona taka niby aniwersarowa. O tak, pięknie drzewo, pięknie drzewo, dzięki. Pięknie kamero, też dzięki. O, proszę was bardzo. Jest taka aniwersarowa, z tym, że ta bluzka jak dla mnie jest bardziej zielona niż seledynowa. Nie wiem dlaczego. Gdzieś w ogóle powiem wam, że tak się przyzwyczaiłem, że w anniversary jest kolor taki bardziej przypominający niebieski niż seledynowy, bo seledyn to jest coś pokroju niebieskiego i zielonego. Niektórzy mogą go sobie nawet porównać z kolorem morskim. Tak, i w ogóle weszłem do chaty, a w ogóle nie powiedziałem, dlaczego weszłem do tej chaty, tak dobrze mówię. Tutaj są zamknięte drzwi i musimy znaleźć dźwignię, która te drzwi otworzy. Przy okazji zabiliśmy sobie pieska. I tak. Oczywiście wejście nie będzie, znaczy nie jest trudne, ale też nie jest do końca łatwe. Bo szczerze mówiąc, tu jest pewien problem, o którym jeszcze nie wspominałem. A mianowicie kamera nigdy praktycznie, znaczy czasami pokazuje, ale dość często, a wręcz zazwyczaj bym powiedział, że nie pokazuje, co tak naprawdę dana dźwignia, dany przełącznik zrobił. Oj, failik. Failuś, failuś. Ach, to bolało. No miejmy nadzieję, że ten custom nie zajmie nam długo. No i oczywiście przechodzę ten custom na 100%, więc jest dodatkowa presja. Czy ja na pewno wszystko pamiętam i tak dalej. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że nie będzie jakoś specjalnych problemów z przejściem tego customu. Początkowo myślałem o challenge'u typu No Meds Challenge, czyli challenge, w którym nie wolno używać apteczek ani jedniusieńkiej, ale pomyślałem sobie, że chyba nie jestem aż tak bardzo gotowy, <clears throat> żeby przechodzić tą grę bez apteczek, w sensie ten custom, bo ten custom jest dość trudny. Dość trudny, czasami jest bardzo wymagający. Dodatkową właśnie trudnością jest to, że Gra nie prowadzi, że tak powiem, za rączkę i właśnie nie widać, co robią dane dźwignie. Tak to byśmy, wiecie, sobie wszystko ładnie... O, tu nam się otworzyło, to my wiemy. A to patrzycie, przechylamy dźwignię, a dane drzwi nam się nie otwierają, bo otwiera nam się na przykład sekret. Nie wiem, czy tak jest, jeszcze nie wiem. Kto wie, może i jest, ale... Proszę, jakie profesjonalne zejście. Ale może tak być. Też wymyślałem sobie challenge. W ogóle chciałem, żeby polskie customy miały jakieś swoje takie challenge, żeby były bardziej wyjątkowe. Więc postanowiłem, że po prostu polskie customy muszą być wykonane w 100%, gdyż muszę wam się przyznać, że jest to chyba jeden z takich prostszych jakby wyzwań, żeby ukończyć, chociaż nie zawsze. Dość często jest to jeszcze trudniejsze niż nieużywanie na przykład apteczek, ale zazwyczaj po prostu prostsze jest zrobienie customu na 100%. Poza tym w tym customie czasami trafiają się bugi. Ja pamiętam takiego jednego buga, a czasami wręcz gra nakazuje wziąć apteczkę. Więc tak, że tak powiem fabularnie, tak? Więc dość często tak bywa, że ja po prostu nie miałbym wyboru i po prostu tak mi gra by życie zjadła, że ja bym musiał tą apteczkę zażyć. W ogóle nie mówię wam, po co my tu wchodzimy. Otóż wchodzimy tutaj po pierwszy sekret. W tym poziomie, znaczy ogólnie w customie jest 15 sekretów, a tu mamy 4 sekrety. I tu jest bardzo dziwna zależność, ponieważ tutaj nam nie blimka sekret, ale jak wejdziemy tutaj, to nam dopiero blimknie. Wydaje mi się, że są bardzo cicho dźwięki, nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że na nagraniu nie będą aż tak cicho. Chociaż kto wie. W sumie tego psa tutaj nie trzeba było wcale zabijać, ponieważ tutaj nie mamy tak naprawdę po co iść, gdyż nurt wody nas niestety spycha, a z tego co wiem, za tym nic nie ma. Więc no cóż, ale mamy pierwszy sekret. Czasami te sekrety są bardziej na widoku, czasami wręcz się napataczają, a czasami naprawdę trzeba ostro pogłówkować, żeby w ogóle zczaić, że coś jest w danym miejscu. Lub no, łatwiejsze jest to dla tych, którzy umieją się dobrze rozglądać. Aktualnie wam pokażę, co my tak naprawdę musimy zrobić w tym całym custom levelu.
W pewnej kapliczce, do której dopiero dojdziemy, mamy miejsce na klucz i ten klucz się znajduje tutaj. I on się znajduje pod wodą. No i wszystko byłoby pięknie, ładnie, no bo w sumie tutaj jest woda, tam można do tego dopłynąć. Nie wiem, czy tam jest widać ten klucz trochę, no trochę jest tam go widać. Nie wiem, czy go widzicie w tej wodzie tam centralnie pod tym młynem. Ale prąd nas będzie spychał tej wody, więc niestety nie możemy się tak łatwo do tego dostać i trzeba otworzyć tamte drzwi do środka, żeby wejść do środka. Oczywiście to nie będzie takie łatwe. Później trzeba tutaj się parę razy wracać, znaczy parę razy. W sumie to raz tutaj trzeba się wrócić z tego co jeśli ja dobrze pamiętam. Nie wiem, dlaczego mi nagle zjadło życie, ale dobra. Tak, i teraz wam pokażę, gdzie jest drugi sekret. Tam, gdzie Lara ma głowę, tam jest drugi sekret. I teraz będziemy się próbowali do niego dostać i tu jest bardzo fajna taka kamera, która nam wskazuje. W sumie nie musimy tutaj wcale iść, ale to nam tak jakby wskazywało, no hej, tutaj może być sekret, nie? Albo hej, ja tu jestem. <laughs> Znaczy tu jest droga do mnie. Chociaż niektórzy mogą nie szczaić, że to jest w ogóle sekret. Ja na przykład jak pierwszy raz grałem, to nie usłyszałem w ogóle dźwięku sekretu i myślałem, że to są po prostu... Nie wiem dlaczego tak fabularnie jakby trzeba było tutaj iść. Mimo że nic tutaj się tak naprawdę nie znajdowało oprócz paru naboi, no jak na przykład teraz do strzelby, tudzież shotguna. Naprzemiennie można tego używać, chociaż maniacy poprawnej polszczyzny niezbyt lubią, kiedy młodzież mówi w ten sposób. Dobrze, no to zapiszmy grę i hop. Pięknie. Pięknie. Teraz tu. Hop. Hop. Szczerze, na bieżąco tak jakby przechodzę poziomy. Nie tylko po to, żeby wiedzieć po prostu gdzieś. Chcę po prostu się rozeznać, gdzie są sekrety. I nie wiem, czy nie przegłuszyłem akurat dźwięku sekretu, ale tu jest właśnie drugi sekret, jest nią mała apteczka.
Dobrze, więc wracamy do właściwego ciągu zdarzeń. Tutaj w bardzo dziwny sposób się skacze. I tutaj, jak widzicie, jest taki jakby wrąbek w skale. Trzeba się po nim przesimować, że tak powiem. Szczerze, miałbym dużo większe problemy, gdybym przechodził ten custom nie używając apteczek. Jak mówię, w pewnym miejscu jest pewien taki bug. Aha. Brawo, Mateusz, przedłużasz niepotrzebnie. O Jezus, o Boże, o Boże, o Boże, o Boże. No. Pięknie. Pięknie, dziewczyno. Zapiszmy, żeby potem nie było, że będę musiał to robić trzeci raz. Jeszcze ten skok jest dosyć dziwny, ale jak mówię, miałbym o wiele większą presję nad No Meds Challenge, ponieważ jak mówię, w pewnym miejscu jest bug, w trzecim levelu dokładnie, z zagadką z kolcami. Ci, którzy grali, to może kojarzą. W każdym razie, znaczy bardzo fajna zagadka, natomiast zdarza się taki bug, że mimo że kolce są tak jakby zasunięte, znaczy się schowane, to i tak się uaktywniają. W sensie i tak, że tak powiem, Larę boli, jak się przechodzi w tym miejscu, co wcześniej niby były, a teraz ich nie ma. No ale cóż. Ja uwielbiam, kiedy on tuż przed Larą jest przeciwnik, a ona go w ogóle nie targetuje, nie? Superowo. W każdym bądź razie ja znam ten custom tak naprawdę z pamięci. Szczerze, przez chwilę mnie presja złapała, że gdzieś pominąłem sekret, ale nie. Po prostu zapomniałem, że zebrałem wtedy właśnie tą małą apteczkę z tamtego sekretu. Że jak się powtarza enter raz ten poziom, to tak się człowiek zastanawia. To tak w tym biegu takiego szybkiego przechodzenia customu przypadkiem o czymś nie zapomina. Ale nie. Wszystko pod kontrolą. Tak, i tutaj będzie bardzo denerwujący wręcz, bym powiedział, skok. Tutaj sobie zapiszę, gdyż zawsze zapominam tutaj. No niestety, tak, tutaj jest skok na ukos.
Proszę. Trochę nas poharatało, ale... <gasps> Jak ty mogłaś, dziewczyno? No. Laro. Boże, ta kobieta to czasami jest taka nieposłuszna, że to jest jakiś szok. Chyba tyle, jeśli chodzi o nietoperki. Tutaj dość blisko jest trzeci sekret i ja go sobie zbiorę, zanim... Bo nie chcę po prostu o nim zapomnieć w pewnym momencie. Nie chcę o nim zapomnieć, bo mogę się zakłopotać, że tak powiem, więc sobie tutaj skoczę od razu, a nie później fabularnie. Tak, to jest trzeci sekret. Tak. Tak. Dobra, lecimy. <laughs> Takie jakieś dziwne u mnie zamyślenie, sorry, ale jest po 22, tak wiem, nie ma lepszego czasu na nagrywanie. Musimy nagrywać tak, jak jest. <laughs> Nie no, byli u mnie goście, więc po prostu jestem odrobinę zmęczony, ale chciałem to dla was nagrać. Tak, a ja w ogóle nie zasejwowałem teraz. To mogę być w dupce. Ale nie aż takiej dupce, że będę musiał tu skakać jeszcze raz.